Dzień dobry moi drodzy, jest z Wami Ersak Katarzyna Jelisina. Ja Was witam w programie 14 trujących substancji, które znajdują się w naszych domach, a dzisiaj powiem Wam o substancjach zapachowych. I tutaj, moi drodzy, do tej grupy zaliczamy ponad 3000 związków chemicznych. One są stosowane w mieszankach zapachowych. Wiele z nich działa drażniąco. Wywołują one alergie, migreny, objawy astmatyczne, a w dodatku syntetyczne piżma stosowane w detergentach, one gromadzą się w otoczeniu i mogą być nawet toksyczne dla zwierząt wodnych. Tutaj mówimy o rybkach też, jak mamy akwarium w domu. Niektóre piżma syntetyczne podejrzewa się o powodowanie zaburzeń endokrynologicznych, czyli tutaj wydzielanie wewnętrznego, które upośledza lub zakłóca funkcjonowanie hormonów w organizmie. Dlatego też może stąd dużo osób choruje na tarczycę, na zachorowanie na tarczycę. I tutaj ftalaty są kolejnym składnikiem substancji zapachowych, takich jak detergenty do prania, zmiękczacze tkanin czy też dezodoranty. W środkach do czyszczenia szyb i płynach do podłóg wykryto także ftalan dibutylu, to jest DBP, czyli ftalany podejrzewa się o powodowanie zaburzeń wydzielenia wewnętrznego i one są powiązane z negatywnymi efektami dla reprodukcji, tak? Czyli też tutaj może to być związane, że to upośledza posiadanie dzieci w przyszłości, jak na przykład tutaj zmniejszenie spermy u mężczyzn. Unia Europejska zaklasyfikowała ftalany jako bardzo toksyczne dla organizmów wodnych. W Konwencji o Ochronie Środowiska Morskiego Północno-Wschodniego Atlantyku DBT jest na liście związków chemicznych wymagających priorytetowych działań. Dlatego też odświeżacze powietrza zawierają całą wiązankę chemicznych substancji zapachowych. W wielu przypadkach są wśród nich kancerogenny benzen i formaldehyd oraz ftalany i liczne lotne związki organiczne LZO. I tutaj, gdzie to się znajduje, znajdziemy je w większości środków czyszczących. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Była z Wami Ersak Katarzyna Jelisina. Zapraszam do następnego odcinka.